Witam wszystkich serdecznie, zapraszam na pierwszy po dłuższej przerwie filmik. Będzie to tag perfumowy. Pytania przygotowała Poziomka, nie pamiętam dokładnie Twojego niku, bardzo Cię przepraszam. W każdym razie pytań jest pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć pytań i z tego co widziałam, rzuciłam już na nie okiem, są one dość no, skomplikowane, ale postaram się udzielić odpowiedzi, także zaczynamy. Pierwsze pytanie. Ulubiona grupa zapachowa. Moją ulubioną grupą zapachową na pewno to jest Gourmand. Chyba tak to się czyta, nie znam francuskiego. Gourmand. Drugie. Co jest ważne w zapachach? Co jest ważne w zapachach? No, żeby mi się podobały chyba, prawda? No, żeby mi się podobały i żeby nie przyprawiały mnie o ból głowy. Pytanie numer trzy. Nisza czy mainstream? Myślę, że jednak przewaga mainstreamu. Nisza czasami za daleko galopuje w swojej niszowości. Pytanie numer cztery. Wyjątkowy zapach dostępny w Sephorze. W Sephorze wyjątkowy zapach. Myślę, że byłby to Addict Diora. Tak myślę. Pytanie numer pięć. Wyjątkowy zapach dostępny w Douglasie. W Douglasie. Pewnie Tom Ford Tobacco Vanille. Dumam od pewnego czasu nad tym flakonikiem, natomiast cena jest zaporowa, więc bez dogłębnych testów raczej nie skuszę się na flakon. Pytanie numer sześć. Nieodżałowane unikaty. Nieodżałowane unikaty. Myślę, że byłby to Midnight Poison Diora. Bardzo lubię, mam jeszcze połowę ze stu mililitrów i oszczędzam jak tylko mogę, chociaż przy takiej ilości flakonów, jaką ja posiadam, oszczędzanie perfum jest głupotą. Pytanie numer siedem. Co musiałam sprowadzać spoza Polski? Co musiałam sprowadzać spoza Polski? Chyba nic. Nie, jeden flakon sprowadzałam, był to Botrytis Ginestet, ponieważ jeszcze wtedy jakoś nie był dostępny w perfumeriach internetowych w Polsce. Także ten zapach pamiętam, że chyba aż z U S A sprowadzałam. Pytanie numer osiem. Olśnienie zapachowe. Hmm, ostatnimi czasy myślę, że była to Chloe, woda toaletowa, ta wersja dwa tysiące piętnaście. No po prostu zauroczyła mnie. Ta poprzednia z roku dwa tysiące dziewiątego, moim zdaniem, no według mnie i dla mojego nosa nie była jakimś specjalnym, jakimś specjalnym wydarzeniem, że tak powiem. Pytanie numer dziewięć. Spore rozczarowanie. Czy ja się czymś rozczarowałam? Hmm.
Może trochę ważką. La Danza delle Libellule, tak, taki jest mniej więcej, taka jest mniej więcej nazwa. Oczywiście pewnie ją niepoprawnie wypowiedziałam, ale tłumaczenie jest taniec, taniec ważki, tak się te perfumy nazywają. Jest bardzo ładny, bardzo urokliwy, ale na mnie jakoś wychodzi za dużo kakao i myślałam, że będzie bardziej, bardziej świeży i może trochę też, może też troszeczkę bardziej trwały ten zapach, a okazał się nie do końca trwały, nie do końca taki, jak oczekiwałam, chociaż uroku mu nie mogę odmówić, bo jest śliczny. Ale chyba nie do końca ze mną gra. Jeszcze troszeczkę się z nim pozaprzyjaźniam i zobaczymy. Pytanie numer dziesięć. Ulubione składniki. Hmm, ulubione składniki? Wanilia na pewno, na pewno róża i na pewno białe piżmo. Numer jedenaście. Nielubiane składniki. <laughs> Nielubiany jest e, niestety ud, out, czy jak to się czyta, w każdym razie agar ogólnie, bo to jest chyba inna nazwa zamienna dla tego określenia, i paczula. Czasami niektóre zapachy, które mi się podobają, zawierają paczulę, natomiast jest ona gdzieś tak ukryta, że nie do końca, nie do końca ją, że tak powiem, w pierwszym planie czuć. I to mi odpowiada wtedy. Pytanie numer dwanaście. Pierwsze perfumy. Pierwsze perfumy moje to było na początku podkradane starszemu rodzeństwu Kurrara. Kurrara jakże. A później moje pierwsze takie kupione za, za, za pieniądze jakieś tam uciułane, uzbierane, to był Dali Mix Salvadora Dali. Następnie pytanie numer trzynaście. Lato. Flakony czy odlewki? Zdecydowanie flakony. Nie lubię odlewek. Przepraszam za pociąganie nosem. Pytanie numer czternaście. Moje zdanie na temat bloterków. Hmm, jakie mogę mieć zdanie? Bloterki są potrzebne, żeby stwierdzić, czy zapach w ogóle leży, że tak powiem, w kręgu moich zainteresowań. Natomiast zapach nie pachnie tak samo na bloterku jak na skórze. To chyba oczywiste i każdy o tym wie. Pytanie numer piętnaście. Estetyk, estetyka flakonów. Minimalizm czy wzory? Hmm, ja wolę chyba minimalizm i klasykę. Zdecydowanie. Chociaż czasami, czasami i wzory bywają fajne. Ale nie, głównie minimalizm. Pytanie numer szesnaście. Złoto czy srebro? Złoto. Złoto. Kiedyś wolałam srebro, teraz wolę złoto. Pytanie numer siedemnaście. Ulubiony owocowy. L'Imperatrice chyba, Dolce and Gabbana, cesarzowa. Tak mi się wydaje, że to będzie, to będzie ulubionym owocowym zapachem, chociaż Chance ou Tendre, Chanel, chyba tak to się czyta, wybaczcie, Też, też mi bardzo odpowiada, tam jest ta nuta grejpfruta chyba, z tego co, co kojarzę. Przynajmniej ja go tam czuję, więc, że, więc uważam, że tam jest. Poza tym, a, owocowy, z owocowych jeszcze Angel Innocent, Thierry Mugler. Tak, ten zapach też. Numer osiemnaście, kwiatowy, Donna Trussardi na pewno, na pewno, co jeszcze, Inside Delight Trussardi, już wycofany właśnie, to jest też nieodżałowany zapach, którego już praktycznie nigdzie nie ma, jeżeli jest, to jest w zaporowej cenie. Zresztą był, moi, był moim zapachem ślubnym. Poza tym z kwiatowych jeszcze Rose de Chloe, ten różowy, taki z różową wstążeczką. Numer dziewiętnaście, zapach zielony. Nie gustuję za bardzo w zielonych, muszę przyznać. Naprawdę nie gustuję, także ciężko mi powiedzieć, który. Numer dwadzieścia, Hesperydowce. Lubię, nie lubię. Raczej nie lubię. Pytanie numer dwadzieścia jeden. Ulubiony drzewny. Z drzewnych to ja lubię takie z akcentem drzewa różanego. I teraz jest Mont Blanc wypuścił taki zapach Lady Emblem chyba. On jest, on ma tam chyba drzewo różane i dość mi odpowiada. Ulubiony orientalny. Z orientalnych Manifesto Yves Saint Laurent bardzo lubię. Mm, Addict też jest takim fajnym orientem dość. Tak, to z tych. Numer dwadzieścia trzy. Ulubiony skórzany zapach. Skórzanymi, za skórzanymi nie przepadam, ale jeżeli musiałabym już wybierać, to chyba ta edycja Angel skórzany. Angel Leather, jakoś tak to się nazywało. Ulubiony kadzidlany. Numer dwadzieścia cztery, pytanie. <laughs> Ulubiony kadzidlany, nie przepadam za kadzidłami, także ciężko mi jakiś wybrać. Numer dwadzieścia pięć. Ulubiony gourmand. No, jesteśmy w domu. Tu lubię La Vie est Belle, wiem, oklepane, ale ja go lubię. Mi odpowiada i mam każdą wersję, każdą wersję La Vie est Belle. Yy, następnie jeszcze bym tutaj wymieniła Botrytis Ginestet. Yy, też mi się bardzo podoba. Yy, Candy, Prada Candy, Black Opium, Yves Saint Laurent też. Hmm. Pink Sugar, Aquolina. Myślę, że to sztandarowy zapach, bardzo lubię, ale muszę mieć do niego humor. Numer dwadzieścia sześć. Moje zdanie o agarze, <laughs> o audzie. No cóż, jest to składnik dość drogi i on też sprawia to magicznie, że zapachy z jego dodatkiem są drogie. Ale oprócz tego, że są drogie, to jeszcze, jeżeli chodzi o moją opinię, to mi śmierdzą. Więc ja, że tak powiem, raczej nie lubię agaru. Nie.
Numer dwadzieścia siedem. Ciekawe uniseksy. Bal d'Afrique. Na pewno y, Byredo, Byredo, chyba tak. Bal d'Afrique. Bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo ciekawy zapach, który dobrze pachnie zarówno na skórze męskiej, jak i damskiej. Ale ciężko go opisać. Jest delikatny, jest kwiatowy, jest trochę przyprawowy, trochę suchy, tak bym go określiła. I bardzo, bardzo, bardzo ciekawie brzmi na skórze. Numer dwadzieścia osiem. Ulubione męskie zapachy. To będzie L'Instant, Guerlain i Spice Bomb Viktor and Rolf. To są moje ulubione. Numer dwadzieścia dziewięć. Najbardziej trwałe, ale z damskich. Jeżeli z damskich, najbardziej trwałe Addict. Addict. To na pewno Alien. Alien tak samo. Angel. To są najbardziej trwałe. No a z męskich to w sumie te, co wymieniłam poprzednio, są, są, są bardzo trwałe, także, także myślę, że mogę je wymienić. Numer trzydzieści. Piękne, ale ulotne. O, tutaj w tej kategorii to jest dużo, niestety. Hmm, piękne, ale ulotne. Na pewno jakieś różane, delikatne zapachy. Na pewno Salvatore Ferragamo Signorina, ta wersja wody toaletowej. Ona jest, ona jest no, piękna, ale ulotna. Ja, szczerze mówiąc, mało co ją czuję w ogóle już zaraz po psiknięciu. A, a mogłoby być fajnie, gdyby, gdyby była trwalsza właśnie. trzydzieści jeden. Chłód, ulubieniec. Cartier de Lune, chyba tak się nazywa, takie, takie nie, taka niebieska, podłużna buteleczka. Chyba Cartier de Lune, coś z księżycem w każdym razie. trzydzieści dwa. Ciepło. Zapach ciepły. Z ciepłych Botrytis, Ginestet. Tak, z ciepłych na pewno. Mhm. I L'Or de Torrente. On, on też jest taki przymilny, taki kominkowy, kocykowy, jesienny zapach. Numer trzydzieści trzy. Ciekawy zapach z warzywem. Nie przychodzi mi za bardzo nic do głowy. Numer trzydzieści cztery. Ulubiony zapach B. Duchaufoura. Boziomka, zmiłuj się. Ja się nie znam na francuskim. Yy, Wiem, że to jest ten, ten perfumiarz Bertrand yy, Duchaufour. Jak ja to przeczytałam, pewnie strasznie. W każdym razie wiem, że on chyba stworzył kilka zapachów, między innymi L'Artisan, tak, tej marki niszowej. Natomiast ja nie przepadam za nią, także ciężko mi wy-, wymienić jakikolwiek zapach z jego, z jego, że tak powiem, dorobku. Numer trzydzieści pięć. Od miłości do obojętności albo i nienawiści. Chyba nie mam takiego. Nie, aż tak to nie. Nie, nie mam takiego zapachu, żebym znielubiała coś. Natomiast odwrotnie, w drugą stronę jak najbardziej. Było tak, że nie lubiłam na przykład kiedyś Aliena. Bardzo nie lubiłam. Później, teraz w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby go nie mieć na przykład. Nie lubiłam Chanel numer pięć, a teraz uwielbiam. Uwielbiam, tylko właśnie czekam, kiedy sobie sprawię.
<clears throat> No i gdzie ja jestem? Numer trzydzieści sześć. Najciekawsza baza zapachu. Zapach z najciekawszą bazą. Hmm. Wiele jest takich. Ciężko mi w tym momencie wymienić. trzydzieści siedem. Chcieństwa perfumowe zapachy. <laughs> O, e, Voile, Voile de Parfum e, J'adore Diora. To na pewno. Molekuły na pewno też. Tobacco Vanille Toma Forda, tak się zastanawiam. Być może, być może. Mm. Jeszcze może Black Opium, wersja wody toaletowej, albo ta najnowsza Nuit Blanche, tak to się chyba nazywa. <clears throat> Oprócz tego Rose Signature um, C, to jest Armani, nad tym też myślę, albo C Intense, bo C woda perfumowana już jest u mnie w szafce. No chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o chcieństwa perfumowe. Marzenia perfumowe. No to marzenia perfumowe w sumie jak wyżej chyba. trzydzieści dziewięć. Jednonutowce, moje zdanie. Ja jednonutow-, z jednonutowców lubię białe piżmo, bawełnę, takie świeżo praniowe zapachy, ewentualnie róże. Wtedy uwielbiam takie mm, zapachy stosować na przykład po prysznicu, przed snem, wtedy mile, mile mi się zasypia. czterdzieści. Ciekawy syntetyk. Hmm, nie mam zdania. Numer czterdzieści jeden. Ulepny, zasłodzony do granic możliwości. Każdy by pewnie powiedział, że La Vie est Belle i nie mogłabym się nie zgodzić, bo też myślę, że jest dość ulepny, że jest przesłodzony, poza tym Aquolina Pink Sugar, ale ja je lubię, no, ja takie lubię i już. I nie zamęczam, absolutnie nie zamęczam ludzi nimi, ponieważ staram się ich używać, staram się ich używać yy, nie w nadmiarze, tylko tak w ilościach rozsądnych i przyzwoitych yy, i w odpowiedniej aurze, yy, temperaturze też. No. Yy, następnie hmm, czterdzieści dwa. Natura we flakonie. Hmm. To, to są właśnie te jednonutowce moim zdaniem. Na przykład Yves Rocher ma tą serię taką Pleasures Nature, coś takiego, że tam jest zielona herbata, bez, róża, konwalia. Tak mi się skojarzyły akurat te perfumy. Numer czterdzieści trzy. Miejsce na świecie w flakonie. Jak mam to rozumieć? Nie do końca wiem. Miejsce na świecie w flakonie. Chyba tego nie rozumiem. Nie rozumiem tego pytania.
czterdzieści cztery. Tania perełka zapachowa. Dużo jest tanich, fajnych perfum, naprawdę. Avon na przykład wypuścił ostatnio Lac, Attraction. Avonu też są bardzo fajne. Poza tym bardzo lubię Far Away, też Avonu. Z tych tańszych jeszcze coś mi przychodzi do głowy, czy nie przychodzi? Chyba na razie nie. Także Avon wymieniam. Numer czterdzieści pięć. Największy zarzut dla mainstreamu. Hmm. Nie mam żadnych zarzutów. Nie mam żadnych zarzutów. Robią, wiadomo, to, co się podoba większości ludziom, także nie, nie, nie wyjdą z jakimś właśnie agarem, e, czy też innymi różnymi dziwnymi zapachami krwi, potu, tudzież innych wydzielin. I w sumie może to i dobrze. Numer czterdzieści sześć. Największa ilość flakonów w kolekcji. No to chyba sto osiemdziesiąt, tak mi się wydaje, sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu circa. czterdzieści siedem. Największa redukcja ilości perfum. Jak sprzedawałam, to może maksymalnie z dziesięć piętnaście flakonów, nie więcej nigdy. czterdzieści osiem. Poreformulacyjna wersja na plus. Właśnie. Często gęsto jest tak, że po reformulacji niestety nie możemy praktycznie poznać zapachu, który do, do tej pory lubiliśmy. Natomiast słyszałam, że podobno najnowsza Miss Dior, Christiana Diora, jest podobna teraz do tej najstarszej wersji, gdzie były właśnie te truskawki, popcorn, karmelizowany bodajże i ta najstarsza zawsze mi najbardziej odpowiadała. Także jeżeli rzeczywiście tak jest, że, że ta wersja najnowsza jest ta, taka sama praktycznie jak ta, ta, ta pierwsza, no to będę w niebo wzięta. To będę w niebo wzięta. Numer czterdzieści dziewięć. Nieporęczny flakon do psikania. Oj, tego jest multum, tego jest multum, ale teraz może, może Chanel numer pięć Eau Premiere, ten największy taki sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesięciomililitrowy flakon. Matko, jaka to jest kobyła. No tego się nie da nigdzie zabrać, bo przecież można, można rękę urwać, no ramię może opaść, wszystko może opaść, no. A poza tym no, ciężko się podnosi taką butlę. Ja tam słaba nie jestem, ale... Następnie numer pięćdziesiąt. Wakacje we flakonie. No to L'Imperatrice, cesarzowa Dolce and Gabbana na pewno. Wszelkie zapachy Escady, te takie sezonowe. Numer pięćdziesiąt jeden. Jesienny smutek we flakonie. Nie smutek, ale może takie właśnie ciepło, zaduma, nostalgia może trochę. A nostalgia to niekoniecznie smutek. L'Or de Torrente. Namiętny zapach. Addict i Alien, Angel też. pięćdziesiąt trzy. Twinsy zapachowe, plusy i minusy. Twinsy zapachowe. Amor Amor ma dużo twinsów zapachowych. Chociażby w Oriflame, Love Potion. Albo jeszcze taki był jeszcze jeden, chyba Fire, też w Oriflame, też bardzo podobny do Amor Amor. I w sumie z plusów to jest, to są, plusy są takie, że po prostu te zapachy na przykład z Oriflame są, są tańsze niż Amor Amor.
pięćdziesiąt cztery. Nigdy nie oddam. Noa Cacharel. Tego się nigdy nie pozbędę. Tego zapachu używam od kiedy tylko wyszedł i no nie wiem, nie wyobrażam sobie, żebym <clears throat> miała z niego zrezygnować. pięćdziesiąt pięć. Ulubione miejsca na aplikację perfum. Zawsze się psikam tutaj za uszami, yy, przy obojczykach yy, i na nadgarstkach, czasami w zgięciu łokciu, łokci. W ten sposób. No i co? Dotarłam do końca. Numer pięćdziesiąt pięć, pytanie zostało, że tak powiem, dopełnione, więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam. Mam nadzieję, że już wkrótce na następne filmiki.